Dziś w tym odcinku będziemy omawiać Huawei P9 Lite. Telefon, który był bardzo popularny, dość taki nie zbyt nowoczesny, tylko na swoje czasy wyprzedzał nawet iPhone'a. Zapraszam do oglądania. Aby zrozumieć, jak ten telefon powstał i kiedy i dlaczego, trzeba cofnąć się do kwietnia 2016 roku. Wtedy, kiedy został stworzony ten telefon i kiedy został wydany. Teraz omówmy, co on ma do zaoferowania. A do zaoferowania ma solidną specyfikację, czyli że przekątna ekranu 5,2 cala, typ ekranu IPS LCD, rozdzielczość Full HD, zgęszczenie pikseli 424 pikseli, wydajność procesor HiSilicon Kirin 650, 8 rdzeni, GPU Mali T4830, MP2, RAMu ma 2 GB, pamięć wewnętrzna 16 GB, to na te czasy to trochę mało, z możliwością do rozszerzenia do 256 za pomocą microSD. System operacyjny, kiedy został wydany ten telefon, miał Androida 6.0 z nakładką EMUI 4.0. Aparat tylniza miał 13 megapikseli, przedni miał 8 megapikseli, a dodatkowe funkcje to czytnik linii papilarnych umieszczony z tyłu, co było bardzo wygodne, Dual SIM, czyli obsługa dwóch kart SIM lub jednej, NFC dostępne w niektórych wersjach L31 i L21, radio FM i Bluetooth wersja 4.0. Wymiarów to ja nie będę właśnie omawiał, chyba że chcecie, to w społecznościach będziecie mieli informacje, jakie rozmiary miał i tak dalej. A teraz przejdźmy do samego telefonu, którego wam pokażę. Ogólnie ten telefon już tego Huawei P9 Lite już miałem, ale trochę no potłukło mi się ten wyświetlacz i no, wygląda jak wygląda. Ale ogólnie dobrze działa. Jak na potłuczony wyświetlacz dobrze działa. No dobra, przód wygląda jak wygląda, a tył wygląda trochę jak od iPhone'a, tylko nie ma tego Touch ID z tyłu. Ale ogólnie dobrze działa.
No, co tu jeszcze by gadać? Jak widać, on działa na EMUI 5.0.4, czyli że na Androidzie 7, czyli inaczej nazywany Nougat. Na nim próbowałem odpalić jakieś easter eggi na tym Nougacie, ale w ogóle nie działa. Klikanie właśnie w logo tego nic nie daje. Dobra, no. Koniec przedłużania informacji o Androidzie, ale czy da się na nim, pewnie się zapytacie, czy da się na nim odpalić jakieś gry lub filmy? Odpowiedź brzmi, da się. Nawet na najwyższej jakości da się odpalić na tym telefonie. Ale czy da się odpalić jakieś gry współczesne? Zobaczymy. Próbowałem na nim odpalić Asphalt 8, ale nie dało się w ogóle tego zainstalować z tego powodu, że było w ogóle mało pamięci w tym telefonie. Ale spróbujemy też z innymi gierkami. Przykładowo Need for Speed No Limits instaluje się, to dobrze. Teraz zobaczymy, czy płynnie to będzie wszystko działało. Oczywiście w ogóle ta gra nie odpaliła. Jednak nie zawsze Jednak nie ma dobrych wiadomości, ale może przetestujemy testy na filmikach z YouTube'a. No, zobaczmy, czy dobra jakość odpali. Jednak nie. Według tego mamy nieaktualną wersję YouTube'a, a co dziwne, przecież była aktualizowana. Był aktualizowany YouTube. Ale nadal mi wskakuje, że ta wersja YouTube'a jest nieaktualna. Najnowszej jeszcze nie ma, no. W ogóle na tym telefonie najnowsza nie odpala. No cóż, trzeba jednak skorzystać ze Chroma. Oczywiście YouTube się odpalił na przeglądarce, to wcale nie jest dziwne. Zobaczymy, czy nowszą wersję YouTube'a wczyta. Znaczy nie nowszą wersję YouTube'a, co ja gadam. Czy najwyższą jakość odpali. Nie no. Odpala. Jest dobrze. Odpala moje filmiki. Ale czy da się jakoś odnowić ten telefon? W sensie jakiegoś custom ROMa dać? No, nie da się zbytnio. Z tego powodu, że TWRP w ogóle nie wspiera tego telefonu. Lineage OS tym bardziej. Jeżeli macie jakiegoś custom ROMa, żeby pomóc mi jakoś przy filmikach, to dajcie znać w komentarzach. Ja w tej chwili się żegnam. Siemano!